Zamień swój nowoczesny aparat w marzenie typu vintage. Ten ekologiczny obiektyw wykorzystuje nowoczesną optykę w stylu jednorazowych aparatów. Dlaczego ekologiczny? Nie wiem. Charakterystyczny, wirujący bokeh z ostrym środkiem. Stała przysłona f11 z ustawianiem ostrości na nieskończoność. Ultrakompaktowa konstrukcja typu pancake. Kompatybilny z aparatami bezlusterkowymi. Stworzony z odzyskanych obiektywów aparatów. To chyba dlatego jest ekologiczny. O czym mowa? Retropia Lens. W czasach, gdy każdy goni za idealnym obrazem i kinowym wyglądem, trafiłem na coś zupełnie innego. To Retropia Lens. Obiektyw, który za około 140 zł obiecuje klimat starego filmu. Mało kto go zna, wygląda jak Oreo, ale podobno daje zaskakujące efekty. Sprawdziłem i zaraz Ci pokażę, czy naprawdę warto. Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Tak, dziś zajmiemy się tym oto szeroko reklamowanym obiektywem w internecie. Ale może nie tylko u mnie, ale też u Was. Jeżeli Wy tego nie widzieliście, to znaczy, że ta reklama do mnie trafiła. Była tak nachalna, że stwierdziłem, czemu nie. Nie była to jakaś super droga cena, bo kosztowało to na polskie złote około 100, może 10 złotych, a że wywodzę się ze zdjęć, także stwierdziłem, zobaczę to cacko. Obiektyw do mnie przyszedł, więc wszystko w porządku. Nie jest to żaden fake, ale zaraz zobaczymy, jak działa. Jedno zastrzeżenie do tej pory, jakie mam, brak jakiegokolwiek kontaktu z firmą, która to wysyła. Chciałem zmienić adres wysyłki, no pisałem na portalach społecznościowych, pisałem w mailach po kilka razy, no niestety nie odpisują, dopiero tutaj u kuriera w Polsce mogłem zmienić adres. No cóż, niby super obsługa, tak się reklamują, ale to uważam był wielki błąd i wprowadził mnie w wielki, wielki stres. Ale być może ten obiektyw nadrobi moje zranione serduszko. Wracając do tematu zdjęć, każdy fotograf czasem potrzebuje jakiejś inspiracji, innowacji, no żeby trochę pobudzić swój mózg do nowszych czynów, nowszych działań. Tak to działa, że nowe rzeczy powodują coś takiego, że no chcę jednak się tworzyć i robić coraz to ciekawsze rzeczy. I wiadomo, obiektywy, na których się pracuje, no nie są aż tak ciekawe, bo już je po prostu znamy. Tutaj można powiedzieć, ujęli mnie tym, że jest to aparat analogowy, no i że ma ten taki swój specyficzny klimat. Jednak przy zakupie dodają paczkę lutów i to mnie zastanawia, bo ja nienawidzę lutów. Lubię samemu pokolorować obrazek i zastanawia mnie, czy w tym właśnie nie tkwi głębszy sens. To nie będzie za dobre, ale dołóżmy trochę lutów, może coś tam z tego wyjdzie. Luty wiadomo, jakie są. No jeżeli, przynajmniej w moim przypadku jest tak, że jeżeli kupowałem jakieś luty skądś, to inaczej one wyglądają niż na zdjęciach reklamowych, ponieważ jest inne światło, jest inna pora dnia, jest w ogóle no, inny miesiąc nawet, inna pora roku i to wszystko, wydaje mi się, ma wpływ na tego luta, dlatego lubię sobie samemu pokolorować zdjęcie, uzyskać klimat, jaki bym chciał. Stąd zobaczymy, jak wyjdzie to tak naprawdę na sucho. Dzisiaj stwierdziliśmy, że zmienimy obiektyw i ten tutaj, przez który mnie widzicie i zobaczycie mnie przez ten właśnie mały obiektyw. Zrobimy taką mini rolkę z parzenia kawy. No to cóż, do dzieła. Wiadomo, że jeżeli jeździmy w plener, no to trzeba sobie jakoś kawkę zaparzyć w pięknych okolicznościach przyrody, natury. Dziś pięknie ćwierkają nam ptaki, a za nami góra Ślęża. A jeżeli mowa o górze Ślęża, to zapraszam Was do sprawdzenia mojej realizacji teledysku do utworu Neotek, Ślężańska Matryca. Wygenerowałem wszystko w sztucznej inteligencji, muzykę i obraz. Muzyka też jest w serwisach streamingowych, także sprawdźcie, bo uważam, że jest to godne uwagi. Zaraz będzie tu kawusia.
Światła wśród mgły, runy się jarzą, gdy budzi się sny. Bogowie danych i duchów pieśń, stare przeszłości, przyszłości cień.
Na szczycie góry, gdzie szeptał wiatr, płonęły ognie tysiąca lat. Dziś zamiast dymu drony i lecz serce góry pamięta swój ród. Ślężańska matryca, światło wśród mgły. Runy się jarzą, gdy budzi się sny. Bogowie danych minął gdzieś. Stare przeszłości, przyszłości cień. Kapłanki niosły tajemny znak. W kręgu z pikseli święty ich szlak. W duchowym hełmie z cyber różdżką szukały prawdy w danych z
Niektórzy ubijają, niektórzy nie.
I krzemu rzeźbi się los.
Niektórzy też wyłączają przy 80 stopniach.
Ślężańska matryca, światło wśród mgły. Runy się jarzą, gdy budzi się sny. Bogowie danych
Dobrze, że chociaż może dobra z tego kawka wyjdzie.
stare przeszłości, przyszłości cień.
I to by było, proszę Państwa, na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie będziemy zmieniali obiektywu z racji tego, że podobno miał być taki wspaniały. Więc zobaczcie, jak w tych warunkach no, prezentuje się ten obiektyw, prezentują się te ujęcia. My napijemy się kawki. Tu proszę bardzo. Jedna dla operatora, jedna dla mnie. Na zdrowie. Wychillujcie się. Mam nadzieję, że też zrobiliście sobie kawkę razem z nami. Cóż za zapach. Słyszycie te ptaki?
Tu jest 8:15. Napiszcie godzinę w komentarzu, jaką Wy macie, kiedy to oglądacie. Jestem ciekaw. Kawa wyszła dobra, a film? Nie wiadomo. Czy warto kupić ten obiektyw? Moim zdaniem tak. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że człowiek staje się trochę kreatywny i ten obiektyw faktycznie ma w sobie taki retro styl. Myślę, że wprawne oko zauważy moment zmienienia obiektywu u naszego operatora i wyczuje, jak wygląda ten obrazek. Jest bardziej plastyczny, jest bardziej artystyczny. Ale uwaga, można zrobić tak, że na normalnym obiektywie naniesiemy jakiś filtr i on też stanie się vintage, czyli retro. Tutaj niestety w tym obiektywie nie ma możliwości cofnięcia tego, co już się nagra. Więc operator, fotograf musi być świadomy tego, co robi i do czego potrzebny jest mu ten obiektyw, jaki efekt chce uzyskać. Myślę, że to dopiero początek zabawy z tym obiektywem u nas, więc czekajcie na nowości. To będzie must have u nas w case'ie z obiektywami. A jakie filmy wyjdą, zobaczymy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.